Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
Dzień dobry, Mateusz Kapera. Mamy początek września, a więc czas na podsumowanie najgłośniejszych wydarzeń kryminalnych ubiegłego miesiąca w Polsce. Sierpniowe wydanie raportu kryminalnego zacznę od wstrząsającej zbrodni na Podhalu. W połowie sierpnia w jednym z pensjonatów w Białym Dunajcu znaleziono ciało czternastolatka. W sprawie zatrzymany został czterdziestopięcioletni ojciec chłopca. Mężczyzna usłyszał zarzut zabójstwa. Początkowo nie przyznawał się do popełnienia zbrodni.
Podejrzany nie ustosunkował się do stawianego mu zarzutu. Nie złożył wyjaśnień, w których odnosiłby się do treści stawianego zarzutu oraz do okoliczności przebiegu zdarzenia.
Mówiła prokurator Justyna Rataj-Mykietyn. Dopiero tydzień później, podczas posiedzenia aresztowego, mężczyzna nagle otworzył się i zaczął mówić o tym, co wydarzyło się w pensjonacie. Przyznał się również do zamordowania swojego syna. Prokuratura ze względu na dobro śledztwa nie przekazała opinii publicznej szczegółów tej okrutnej zbrodni. Według nieoficjalnych informacji ojciec podciął gardło swojemu synowi, a następnie chciał uciec do lasu. Śledczy jak dotąd nie potwierdzili tych doniesień. Dzień przed złożeniem wyjaśnień mężczyzna decyzją sądu został aresztowany na trzy miesiące. Śledczy skierowali go również na badania psychiatryczne. Bardzo możliwe, że w chwili zabójstwa był niepoczytalny. Może cierpieć również na zaburzenia psychiczne. Tuż po zatrzymaniu śmiał się histerycznie i ubliżał policjantom. Chciał, aby padli mu do stóp, pytał ich, czy wiedzą, kim jest, oraz sam określał się Bogiem.
W toku prowadzonego postępowania zostaną powołani biegli psychiatrzy celem oceny poczytalności podejrzanego w chwili popełnienia zarzuconego mu czynu. Natomiast trudno na tym etapie przesądzać, jaka będzie opinia biegłych.
Mówiła prokurator Justyna Rataj-Mykietyn. Mężczyzna trafił na oddział psychiatryczny aresztu śledczego w Krakowie. Z relacji właściciela pensjonatu wynikało, że rodzina już w przeszłości przyjeżdżała na wakacyjny odpoczynek do pensjonatu w Białym Dunajcu. Dwa lata temu zmarła jednak żona czterdziestopięciolatka, która miała chorować na raka. Mężczyzna załamał się i cierpiał na depresję, o czym mówił dziennikarzom gospodarz pensjonatu.
Mężczyzna wraz z trojgiem dzieci przyjechał do Białego Dunajca z województwa mazowieckiego. Według relacji gości pensjonatu rodzina od początku przyjazdu sprawiała problemy. Najmłodsze dziecko krzyczało i biegało po pensjonacie, ojciec nie reagował na zachowanie swojego dziecka oraz uwagi i prośby innych wczasowiczów. Kolejnego dnia przyszedł na śniadanie tylko z dwoma młodszymi synami. Brakowało czternastoletniego dziecka. Ojciec twierdził, że nie wie, gdzie jest syn. Zaniepokojona córka właściciela pensjonatu weszła do pokoju wynajmowanego przez rodzinę z Mazowsza, aby sprawdzić, czy chłopca nie było w środku. Na miejscu zastała przykryte kołdrą zwłoki dziecka. Ratownicy medyczni stwierdzili, że do zgonu musiało dojść wiele godzin wcześniej. Po dokonaniu morderstwa mężczyzna miał spędzić noc z młodszymi synami w innym pokoju. Zajął go samowolnie, bo wiedział, że jest wolny. Pozostałej dwójce dzieci nic się nie stało. Po zatrzymaniu zaopiekowali się nimi pracownicy społeczni, a następnie dziadkowie. czterdziestopięcioletniemu mężczyźnie za zabójstwo syna grozi dożywocie. Zarzut zabójstwa usłyszał Emil R. czterdziestodziewięciolatek przyznał się do zamordowania swojej żony Małgorzaty. Do zbrodni doszło w niedzielne popołudnie w Gdańsku. Małżeństwo, które przebywało w separacji, umówiło się na spotkanie. Podczas niego w samochodzie mężczyzna zaatakował nożem kobietę. Ofiara wyskoczyła z pojazdu i próbowała uciekać. Mężczyzna jednak ponownie ją zaatakował. Kobieta była bez szans. Policję zawiadomili świadkowie. Po zabójstwie Emil R. uciekł do lasu i ukrywał się całą noc na terenie Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego w okolicach Gdańskiego Zoo. Policja zatrzymała go następnego dnia ranem po zgłoszeniu świadków, którzy widzieli go na przystanku autobusowym.
Dotarła do nas informacja o tym, że mężczyzna jest widziany w okolicy ulicy Karwieńskiej. Tam natychmiast pojechali policjanci. Dyżurny skierował w to miejsce kilka policyjnych radiowozów. Mężczyzna został zatrzymany i doprowadzony do jednostki.
Czy ten mężczyzna stawiał opór podczas zatrzymania?
Zatrzymanie odbyło się szybko, sprawnie i skutecznie.
Z Mariuszem Chrzanowskim z Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku rozmawiał reporter Radia zet Maciej Bąk. Świadkiem zatrzymania Emila R. była pani Natalia, która opowiedziała naszemu reporterowi o tym, jak zachowywał się mężczyzna podejrzany o morderstwo.
Także niby go porwali, nie wiem, w amoku, w strasznym amoku, cały się trząsł, więc nie, Nie było, przynajmniej no nie, nie było widać, że miał jakąkolwiek krew, bo nie miał ani ciuchów, ani nic, no po prostu nago go znaleźliśmy.
Był we krwi cały? On siedział, nie zachowywał się jakoś agresywnie.
Nie. Spokojny, tak jak, tak jak teraz z panem rozmawiam. Więc no, ani powinnam się bać, no bo jednak o takie coś, a ja ani strachu nie czułam nic.
Tego samego dnia została przeprowadzona sekcja zwłok czterdziestopięcioletniej Małgorzaty R. Przyczyną śmierci kobiety było wykrwawienie. Podczas oględzin ujawniono liczne rany cięte i kłute. Prokuratura rejonowa Gdańsk-Oliwa postawiła Emilowi R. zarzut zabójstwa w zamiarze bezpośrednim czterdziestopięcioletniej żony. Mężczyzna przyznał się do zabójstwa, ale stwierdził, że go wcześniej nie planował. Przez kilka godzin składał wyjaśnienia.
Złożył bardzo obszerne wyjaśnienia, w których przedstawił relacje, jakie między panowały między nim a małżonką, z których wynika, że nastąpił rozpad tego małżeństwa. Przyznał się, przedstawił okoliczności, w jakich miało dojść do tego zdarzenia, samego zdarzenia, momentu ataku na kobietę. Tak jak twierdzi, nie pamięta. Ocknął się, jakby już było po tym zdarzeniu i w momencie, kiedy stamtąd oddalił się. Przekazał też również, gdzie przebywał po tym ataku na swoją żonę.
Mówiła prokurator Grażyna Wawryniuk. Jak ustalili śledczy, mężczyzna pracował jako zawodowy kierowca ciężarówki. Wyprowadził się z rodzinnego domu około dwóch, trzech tygodni przed tragicznym zdarzeniem. Obydwoje byli małżeństwem od około dwudziestu lat. Posiadali dwoje dzieci. Kilka lat temu Polską wstrząsnęła historia polskiego Fritzla Mariusza Esz, który przez dwa lata więził swoją żonę w piwnicy rodzinnego domu. Horror miał miejsce w kaszubskiej wsi liczącej zaledwie stu osiemdziesięciu mieszkańców. Niestety ta porażająca historia znów się powtarza. W miejscowości Gaiki koło Głogowa na Dolnym Śląsku trzydziestopięcioletni Mateusz J. przez ponad pięć lat więził, bił, gwałcił i głodził poznaną przez internet trzydziestolatkę. Wszystko działo się w stodole kilkanaście metrów od domu mężczyzny, w którym mieszkał z rodzicami. Dramat rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Małgorzata z Leszna poznała Mateusza przez internet. Przyjechała do jego domu rodzinnego we wsi Gaiki na Dolnym Śląsku. To właśnie tam między pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku a dwudziestym ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku miało dochodzić do regularnego znęcania się nad kobietą. Jak przekazuje głogowska prokuratura, mężczyzna głodził ją, bił, kopał, dusił, popychał, szarpał, wykręcał ręce, ciągnął za włosy i wielokrotnie gwałcił.
Kobieta żyła w dramatycznych warunkach, załatwiała się do wiadra, nie miała dostępu do światła, była wyprowadzana w kominiarce, żeby się wykąpać. W ciepłej wodzie tylko wtedy, gdy dobrze się sprawowała. Tak wynika z relacji samej poszkodowanej, do której dotarli dziennikarze portalu mygłogów kropka p l. Sąsiedzi oraz rodzice Mateusza J., którzy mieszkali kilkanaście metrów od miejsca, w którym przetrzymywana była Małgorzata, zarzekają się, że o niczym nie wiedzieli i nic nie słyszeli. Kobieta była tak bardzo zastraszana przez swojego oprawcę, że bała się nawet zastukać w drewniane drzwi. Oprawca trzymał swoją ofiarę w bardzo małym pomieszczeniu bez światła i ogrzewania. Sąsiedzi nazywali Mateusza J. dziwakiem. Mężczyzna nie utrzymywał z nikim bliższych kontaktów, po nocach miał kręcić się w lesie z latarką. Mieszkanki wsi bały się go, bo miał w zwyczaju wpatrywać się im głęboko w oczy, cały czas milcząc. Koszmar Małgorzaty został przerwany, gdy pod koniec sierpnia trafiła do dolnośląskiego szpitala. Miała wybity bark i ślady długotrwałej przemocy. Trzydziestolatka w końcu nie wytrzymała i opowiedziała lekarzom o swoim dramacie. Jak się okazało, została również zmuszona przez oprawcę do oddania dziecka do adopcji tuż po jego urodzeniu. Trzydziestopięcioletni Mateusz J. został zatrzymany przez policję i usłyszał zarzuty znęcania się fizycznego i psychicznego ze szczególnym okrucieństwem nad trzydziestolatką. Trafił do aresztu, grozi mu do dwudziestu pięciu lat więzienia. Nie przyznał się do winy. W sierpniu cała Polska żyła poszukiwaniami Izabeli P. Trzydziestopięcioletnia kobieta zaginęła dziewiątego sierpnia i odnalazła się po jedenastu dniach w Bolesławcu. Mimo że wszczęto śledztwo w sprawie porwania Izabeli, ostatecznie okazało się, że nikt jej nie zagrażał. To, dlaczego prokuratura zdecydowała się na wszczęcie śledztwa w sprawie porwania, tłumaczył w specjalnym wydaniu materiału dowodowego Rafał Diller, naczelnik Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy.
Ona była sama w momencie zaginięcia, tak? Nie było żadnych jakichś tam świadków i tak dalej. Też jakby nic nie wskazywało, czy rodzina nic nie wiedziała na temat tego, że tak powiem, że ona by miała świadomie coś tam, powiedzmy, zerwać kontakt z nimi i tak dalej. Takich przesłanek na początku nie było. I w związku z tym jej działanie jakby, sądząc teraz już jakby po finale, że jednak się odnalazła, co prawda wycieńczona i tak dalej, spowodowało to, że pewne przesłanki wskazywały na to, że mogło dojść tutaj do tak zwanego zaginięcia z udziałem osób trzecich, czyli tak zwanego zaginięcia właśnie kryminalnego, bo świadczyło o tym właśnie to nagłe zniknięcie, ten zostawiony samochód z telefonem i tak dalej w środku. No i, i powiedzmy ślad po niej zaginął, a nic nie wskazywało na to, że gdzieś tam miała jakieś problemy i tak dalej, nie? Więc Jakby <clears throat> częściowo sama ta zaginiona sprokurowała taką sytuację, że można było na początku sądzić, że coś się musiało stać, tak, a nie, że ona sama jakby dobrowolnie gdzieś tam, nie wiem, zatrzymała ten samochód, zostawiła w pewnym miejscu i gdzieś poszła sobie po prostu, tak, na tej zasadzie.
Kobieta złożyła oświadczenie, że nie chce, by media informowały o miejscu jej pobytu. Nie chciała także kontaktować się z rodziną. Izabela P. została odnaleziona we wtorek dwudziestego sierpnia. trzydziestopięciolatka zapukała do drzwi mieszkania swoich znajomych w Bolesławcu. Na miejsce przyjechała policja. Tego samego dnia trzydziestopięcioletnia kobieta trafiła do szpitala w Bolesławcu. Była wycieńczona i wygłodzona, ale jej życie nie było zagrożone. Prokuratura cały czas prowadzi śledztwo dotyczące zaginięcia kobiety. Śledczy chcą dowiedzieć się, co kobieta robiła i z kim przebywała.
Na pewno trzeba by było tutaj wyjaśnić no, te wszystkie okoliczności, tak? Czyli po pierwsze, dlaczego tak powiedzmy się zachowała, że zostawiła ten samochód i, i gdzieś tam nie dawała znaku życia, co robiła w międzyczasie i tak dalej. I, i właśnie tutaj, no, co się z nią działo i to trzeba wyjaśnić na pewno, wykonując czynności z, z tą zaginioną w przesłuchaniu, na pewno trzeba powiedzmy przeprowadzić to w ten sposób, żeby ona szczerze opowiedziała, czyli po prostu na tyle ją otworzyć, żeby szczerze powiedziała, co się stało i tak dalej.
Mówił policjant Rafał Diller. W czasie, gdy kobieta była poszukiwana, w mediach pojawiły się doniesienia, że Izabela mogła uciec od świadków Jehowy, do których należała. Już po jej odnalezieniu dziennikarze gazety Fakt dotarli do nowych informacji związanych z życiem prywatnym Izabeli P. Wynika z nich, że kobieta chciała opuścić wspólnotę. Wiadomo, że należeli do niej także członkowie jej najbliższej rodziny, między innymi mąż i ojciec. Sąsiedzi rodziców Izabeli powiedzieli dziennikarzom, że w domu kobiety panowały surowe zasady związane z wiarą. Jej ojciec miał zakazywać jej słuchania muzyki. Izabela P. miała mieć również problemy w małżeństwie. Zawsze przyjeżdżała do rodziców sama. Zdaniem sąsiadów miało to wskazywać na złe relacje z mężem. Jak tłumaczył policjant Rafał Diller, takie informacje są kluczowe dla funkcjonariuszy szukających zaginionych osób.
Ważnym elementem w sprawie zaginięcia, czy tam przy sprawach zaginięć, jest też stworzenie tak, tak zwanego profilu psychospołecznego osoby zaginionej, czyli poznania jej, jej sposobu funkcjonowania, relacji powiedzmy ze środowiskiem wokół niej, co mogłaby zrobić, czego by nie mogła zrobić, jakie były jej zainteresowania, jakie były jej nawyki, jakie były jej nałogi, na czym była powiedzmy tutaj, nie wiem, zafiksowana, nazwijmy to tak kolokwialnie. I często właśnie tutaj tego rodzaju właśnie elementy są ważne, tak, bo One rzucają pewne światło jakby szersze na, na to, powiedzmy, co jest, co może być przyczyną tutaj zaginięcia.
Gdy dziewiątego sierpnia Izabela zaginęła, okazało się, że nie mieszkała ze swoim mężem. Była z nim w separacji. To wszystko w dzisiejszym wydaniu raportu kryminalnego. To były najgłośniejsze wydarzenia kryminalne ubiegłego miesiąca. Ja się nazywam Mateusz Kapera, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Materiał dowodowy. Wszystkie odcinki naszego podcastu kryminalnego znajdziesz na player radio zet kropka p l i na najważniejszych platformach streamingowych.